Jest jak kubka. Kubka gliny, z której dopiero można coś ulepić. Może z czasem nabierze właściwego kształtu. <laughs> Kto to wie?
Mhm.
Musicie spróbować tej szarlotki. Dobra szarlotka nie zdarza się często.
Co prawda.
Mhm. Co pan sprzedaje?
Okucia <laughs> meblowe, zamki i klamki do drzwi, miedź lutowniczą, a także artykuły gospodarstwa domowego, takie jak garnki, patelnie.
Da się z tego wyżyć?
Wie pan, kokosów to nigdy nie było. Na początku było nawet dosyć trudno. Ale jeżeli codziennie rano wychodzę z domu z teczką i z katalogiem, to interes jakoś się kręci i wie pan, to nie jest jak w tekstyliach, gdzie wszystko zależy od sezonu. Chociaż właściwie foremki do pierników najlepiej idą w grudniu.
Tak.
Kiedy zobaczył pan, że chomik jest przerażony, dlaczego nie zabrał go pan z powrotem do domu?
Nie byłem w stanie wziąć go do ręki.
No, ale przecież wyniósł go pan na ulicę.
Wyniosłem go w pudełku, przechyliłem je i sam wylazł. Za nic nie dotknąłbym takiego zwierzaka.
Nie wiem, kto wstawił szarlotkę do lodówki. Pewnie Kamila, ona wszystko wstawia do lodówki. No, nie ma na nią siły. A państwu co powiedział Fryderyk? Cukru?
Nie, nie, dziękuję. Z czym jest pani szarlotka?
Jabłka i gruszki.
Jabłka i gruszki?
To mój przepis. Jest za zimne, szkoda.
Jabłka i gruszki, pierwsze słyszę.
Jabłka i gruszki to klasyka, ale jest pewien sekret.
Jaki?
Kawałki gruszek muszą być większe, bo gruszka piecze się szybciej niż jabłko.
Tak, tak.
Nie powiedziałem wam jeszcze, jaki jest prawdziwy sekret.
Daj im spróbować.
<laughs>
Mmm.
Bardzo dobre. Bardzo dobre.
Wyśmienite.
Dodaje się pokruszony piernik.
Brawo!
To odmiana szarlotki kujawskiej. Nauczyłam się od jego matki.
Z dodatkiem piernika. Przepyszne. Przy okazji poznajemy nowy przepis.
Wolałabym, żeby przy tej okazji mój syn nie stracił dwóch zębów.
Tak, to właśnie chciałem powiedzieć.
Ciekawie to wyraziłeś.
Daj spokój, chciałem... Przepraszam. Tak? Nie, żadnych sprostowań, to tylko pogorszy sprawę. Więc jak, macie to rezerwę? Aha. A co to za zaburzenia? Co to jest ta ataksja? A przy normalnej dawce? Od kiedy o tym wiecie? I do tej pory nie wycofaliście go z rynku? Jaki to level? Tak, tak. Rozumiem. Do usłyszenia.
Adam, pobądź chwilę z nami. Proszę cię.
Tak, tak, już idę. Halo, Sergiusz? Od 2 lat wiedzą o ryzyku. Tylko raport wewnętrzny. Żadne działania niepożądane nie zostały oficjalnie stwierdzone. No, chwiejny krok, zaburzenie równowagi. Krótko mówiąc, wyglądasz, jakbyś był permanentnie zalany. <laughs> 150 milionów złotych obrotu. Ma jeszcze do mnie dzwonić. Cześć. Właściwie to cudem zdążyłem zjeść śniadanie.
Proszę, proszę się częstować.
Dziękuję. Nie powinienem tyle jeść. O czym to myśmy?
Że byłoby przyjemniej spotkać się w innych okolicznościach.
Ach, tak. Rzeczywiście. A więc to szarlotka pana matki.
Przepis jest mojej matki, ale to Vero je zrobiła.
Twoja matka nie miesza gruszek z jabłkami.
Nie.
Biedaczka. Będzie miała niedługo operację.
Ach tak? Jaką?
Kolana.
Mają jej wszczepić endoprotezę z metalu i polietylenu. <laughs> Zastanawia się, co też po niej zostanie, kiedy ją skremują.
Złośliwiec.
Nie chcę być pochowana z moim ojcem. Chcę, żeby ją skremować i umieścić ją na północy obok jej matki. Dwie urny <laughs> będą sobie gawędzić, spoglądając na morze. <laughs>
Jesteśmy wzruszeni państwa wspaniałomyślnością. Doceniamy, że chcecie tą sytuację załagodzić zamiast ją zaogniać.
Naprawdę nie ma o czym mówić.
Tak, właśnie.
Nie, nie. Ileż to rodziców trzyma stronę swoich dzieci, nie oglądając się na nic. Gdyby to Daniel wybił Fryderykowi dwa zęby, nie wiem, czy byśmy z Adamem nie zareagowali bardziej żywiołowo. Nie jestem pewna, czy byłoby nas stać na taką wyrozumiałość.
Na pewno.
Ona ma rację, to wcale nie jest takie pewne.
Jak to? Wszyscy dobrze wiemy, że mogło być odwrotnie.
A sam Fryderyk co mówi? Jak odbiera tą sytuację?
On niewiele mówi. Chyba jest trochę zagubiony.
Ale zdaje sobie sprawę z tego, że oszpecił kolegę.
Co? Nie. Nie zdaję sobie sprawy z tego, że oszpecił kolegę.
Co ty wygadujesz, Adam? Oczywiście, że zdaję sobie sprawę.
Wiem, że zachował się jak brutal, ale nie zdaję sobie sprawy z tego, że oszpecił kolegę.
Nie podoba się panu to określenie, ale niestety jest trafne.
Mój syn nie oszpecił pani syna!
Pana syn oszpecił naszego syna. Proszę przyjść do nas o 5:00, ja zobaczę pan, jak wyglądają jego usta i uzębienie.
<laughs> Bo powiedzmy, że chwilowo oszpecił.
Opuchlizna zejdzie. A co do zębów? Jeśli trzeba będzie z nim pójść do najlepszego dentysty, gotów jestem uczestniczyć w kosztach.
Od tego mamy ubezpieczenie. Chcemy tylko, żeby chłopcy się pogodzili i żeby takie wypadki się nie powtarzały.
Zorganizujmy spotkanie.
O, właśnie.
W naszej obecności?
Nie trzeba ich prowadzić za rączkę. Niech załatwią to sami, jak mężczyzna z mężczyzną.
Jak mężczyzna z mężczyzną. Nie przesadzaj, a tam z tym, że może rzeczywiście nie musimy przy tym być. Chyba nawet lepiej, żeby nas przy tym nie było, prawda?
Nie chodzi o to, czy będziemy z nimi, czy nie. Chodzi o to, czy chłopcy chcą ze sobą porozmawiać, czy chcą wyjaśnić to, co się stało.
Daniel chce.
A Fryderyk?
Nie będziemy go pytać o zdanie.
To musi wyjść od niego.
Fryderyk zachowuje się jak chuligan, nie obchodzą nas jego nastroje.
Jeśli Fryderyk spotka się z Danielem za karę i pod przymusem, nie sądzę, żeby wynikło z tego coś dobrego.
Proszę pani, nasz syn Jest dzikusem. Nie ma co liczyć na jego skruchę, ale teraz bardzo mi przykro. Muszę wracać do kancelarii. Anetko, ty zostajesz i opowiesz mi, coście zdecydowali. Kobietom wydaje się, że potrzebny jest mężczyzna, że potrzebny jest ojciec. Jakby to cokolwiek zmieniało. Mężczyzna jest jak ten tobołek, który trzeba ze sobą wlec. Jest nieprzydatny i nieporęczny.
Proszę wybaczyć, ale ja też niestety nie mogę dłużej zostać. Mąż nigdy nie był typem ojca, który by chodził z wózkiem.
Szkoda. To tak krótko trwa. Cudownie jest wozić dziecko na spacery. Michał, ty chętnie zajmowałeś się dziećmi i z radością pchałeś przed sobą wózek.
Tak, tak.
A więc co postanawiamy?
Czy mogliby państwo przyjść do nas z Danielem około 7:30?
7:30. I jak myślisz, Michał?
Co do mnie, jeżeli mogę coś powiedzieć,
Proszę, niech pan mówi.
uważam, że to Fryderyk powinien przyjść do nas.
O, masz rację.
Powinien się pofatygować winowajca, a nie ofiara.
To prawda.
Ja o 7:30 nie mogę nigdzie być.
Nie jesteś nam potrzebny, skoro jak sam powiedziałeś, na nic się nie przydasz.
Jednak byłoby lepiej, gdyby jego ojciec był na miejscu.
No tak, ale nie dziś wieczorem. Ech, przepraszam. Tak. W bilansie nic nie ma. Zresztą ryzyko nie zostało formalnie potwierdzone. No, nie ma dowodu.
Jutro?
Jutro jestem w Hadze.
Pracuje pan w Hadze?
Mam sprawę w Międzynarodowym Trybunale Karnym.
Najważniejsze jest, żeby dzieci się ze sobą spotkały. Przyjdę do państwa z Fryderykiem o 7:30. Niech sobie wszystko wyjaśnią. Co? Nie wyglądacie na przekonanych.
Jeżeli Fryderyk nie uzna swojej odpowiedzialności, będą na siebie tylko patrzeć spod łba i nic z tego nie wyjdzie.
Co chce pani przez to powiedzieć? Co to znaczy uzna swoją odpowiedzialność?
Państwa syn na pewno nie jest dzikusem.
Fryderyk wcale nie jest dzikusem.
Jest!
Adam to idiotyczne, dlaczego tak mówi?
Bo jest dzikusem!
A jak tłumaczy swój postępek?
Nie chcę o tym rozmawiać.
A powinien.
<laughs> Proszę pani, powinien zrobić mnóstwo rzeczy. Powinien przyjść, powinien o tym porozmawiać, powinien wyrazić żal. Najwyraźniej ma pani kompetencje, których nam brakuje. Poprawimy się, ale tymczasem prosimy o wyrozumiałość.
No, zaraz, chwila, chyba się nie rozstaniemy w taki sposób.
Mówię to dla jego dobra, mówię to dla dobra Fryderyka.
Tak też to zrozumiałem.
Usiądźmy na minutkę.
Jeszcze kawy?
Tak, bardzo chętnie.
No, to ja też. <laughs> Dziękuję.
Ja się tym zajmę, Wero. <laughs> O, wystygła ci.